McMahon, proszę, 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 stań tutaj. No i powiedz mi, no ten pas trochę waży. Czujesz odpowiedzialność jako pierwsza mistrzyni kobiet Fame MMA?
Czy czuję odpowiedzialność za co? Za ten pas?
Czy czujesz odpowiedzialność za całą dywizję kobiet?
Tak, czuję odpowiedzialność. Mam nadzieję, że pokazałam klasę swoimi wszystkimi występami. Szykowałam się do tego, jestem z siebie zadowolona. Mogę? Mogę. Jeszcze się nie wygadałeś. <laughs> Jeszcze byś pozadawał trochę pytań. Więc tak, przede wszystkim bardzo dziękuję swojemu trenerowi. Radek Paczuski to jest po prostu najlepszy trener. Dziękuję za przygotowania, dziękuję za zaangażowanie, dziękuję Kamilowi, dziękuję Rafałowi, dziękuję wszystkim osobom, które pomagały mi w klubie w przygotowaniach, za zaangażowanie, za to, jak mnie wspierały te wszystkie osoby. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję całej mojej ekipie, dziękuję przede wszystkim mojemu narzeczonemu. Cieszę się, kochanie, że jesteś tutaj.
I na chwilę mikrofon, bo jeszcze jest wiele pytań, które chcemy ci zadać. W tym momencie jesteś już mistrzynią, więc oczywiście myślisz o tym, co się przed chwilą wydarzyło, ale musisz też myśleć o przyszłości, bo to sprawia, że na twoim czole jest wielki cel. I teraz pytanie, kto może zagrozić Lil Masti jako mistrzyni? Kogo chciałabyś wyzwać? Czy w ogóle w tym momencie myślisz o odpoczynku, czy od razu powrót na matę?
Nie, ja nie mam czasu na odpoczynek. Ja jestem gotowa do dalszych treningów, jestem gotowa do dalszych walk, zobaczymy. A tego nie oddam. To już jest moje, na zawsze, forever. <laughs>
Okej, moi drodzy, czyli trzeba... Wojtek, musisz się postarać znaleźć naprawdę dobrą przeciwniczkę. Aniela, pytanie. Dzieje się tak bardzo dużo w twoim życiu. Nagrywasz piosenki, niedługo pierwszy koncert, płyta. Możesz w tym momencie wykorzystać tę platformę. Zasłużyłaś na to, żeby zareklamować coś.
Tak, już w następny weekend ruszam na swój pierwszy koncert. Mam nadzieję, że wszyscy przyjdą zobaczyć ten przepiękny pas. Wiadomo, będzie super show, zapraszam na koncerty. Szykuję płytę, która wychodzi już na jesieni, więc zapraszam wszystkich serdecznie. Będzie się działo, będzie show, obiecuję.
Czy w twojej walce... Tam widzimy nawet był jakiś plakat, baner, przyjechało naprawdę dużo fanów Lil Masti. Powiedz mi, czy był w tej walce jakiś moment, w którym czułaś się zagrożona? Czy oko tygrysa od początku do końca i wiedziałaś, co robisz?
Nie, ja mam tak spraną głowę przez moich trenerów, że nie, to lwica. Wchodzę, drapieżnik, atakuję ofiarę. Ale Marta, gratulacje. Wow, wow, odwaga, zaangażowanie, zmiana przede wszystkim. Mam nadzieję, że utrzyma Marta to.
Czyli w takim razie tylko współczuć paniom, które będą chciały podjąć się w walce o ten pas mistrzowski. Aniela Lil Masti Bogusz, pierwszą nową mistrzynią kobiet Fame MMA!